W sobotę drugiego lipca na ulicach Mysłowic można było wypatrzeć drogową kolejkę turystyczną, która wiozła ciekawych historii szlakiem najważniejszych miejsc w naszym mieście.
Jest to wydarzenie organizowane w ramach piątych urodzin metropolii, Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii. W tym dniu różne miasta zaangażowały się w organizację tego przedsięwzięcia, również Mysłowice. Metropolia świętuje, dofinansowała te, ten projekt.
W całej metropolii drugiego lipca odbyło się prawie sto wydarzeń i mikrowypraw, dzięki którym mogliśmy lepiej poznać nasz region. Podczas Mysłotripu mieszkańcy przejechali kolejką do powstańczej strefy pamięci przy K W K Mysłowice przez Park Zamkowy, rynek, obok Urzędu Miasta i Przewiązki aż do Górki Słupeckiej. Towarzyszył im przewodnik, który opowiadał o najważniejszych historycznych miejscach w naszym mieście. Po drodze uczestnicy spotkali się też z historycznymi postaciami.
I z nami jest grupa rekonstrukcyjna, która wciela się właśnie w powstańców śląskich, którym w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku no, nie wypłacono nie wypłacono pod kopalnią pensji. Ci górnicy, którzy później stali się właśnie powstańcami, mają nam przybliżyć tamte czasy, przybliżyć tamtą historię i troszkę poczuć się, jak właśnie byśmy byli ponad sto lat temu.
Chętnych na przejażdżkę było tak wielu, że do czterech zaplanowanych kursów organizatorzy dołożyli jeszcze trzy kolejne.
To jest świetny pomysł. Ja jestem przewodnikiem, pilotem wycieczek, w związku z czym jeżdżę po Polsce i widzę, jak się rozwijają, powstają nowe produkty turystyczne, rozwijają się istniejące i ten pomysł jest świetny.
Komu nie udało się wsiąść do kolejki, mógł przybyć bezpośrednio na Górkę Słupecką, gdzie przez cały dzień trwały historyczne animacje. Drugi przewodnik zabierał też chętnych na pieszą wycieczkę do Kąta Trzech Cesarzy.